Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu 20. kolejki Orlen Ekstraligi Kobiet. Resovia przegrała na własnym stadionie z Górnikiem Łęczna 0-6. O komentarz poprosimy najpierw trenera gości, pana Artura Bożyka. Panie trenerze, bardzo prosimy.
Dzień dobry. Drużyna bardzo skrupulatnie realizowała plan, mimo tego, że początek meczu był trudny i rywalki postawiły wysokie wymagania, jeśli chodzi o operowanie na ich połowie boiska poprzez swoją agresywną postawę, ale cierpliwość po raz kolejny się opłaciła. Czekaliśmy na konkretne sytuacje i takie się zdarzyły. Padły bramki i taki był plan też na tą pierwszą połowę. W drugiej połowie kontynuowały dziewczyny to, co było nakreślane przed samym meczem, z różnym oczywiście skutkiem, ale cieszy to, że każda z dziewczyn naprawdę robiła co w jej mocy, żeby wypaść jak najlepiej i zrobić dużo dobrego dla zespołu. Dziękuję.
Dziękujemy, panie trenerze. Przechodzimy do komentarza ze strony trenera Resoviaczek, Łukasz Chmura. Panie trenerze, bardzo proszę.
Tak, dzisiaj graliśmy z naprawdę bardzo dobrze zorganizowanym przeciwnikiem, z drużyną, która w tej rundzie w mojej ocenie jest jedną z najlepszych w lidze. Myślę, że potwierdza to również tabela rundy wiosennej, gdzie Górnik Łęczna jest liderem w tej tabeli. Wygrał kilka dni temu z przyszłym mistrzem Polski, z GKS-em Katowice w dobrym stylu. Oglądałem ten mecz i mogę się wypowiadać w samych superlatywach, także trenerze gratuluję. Dzisiaj też Górnik był zdecydowanie mocniejszy, ale to, co trener powiedział, ja to potwierdzę, że przez te 30 kilka minut do tej pierwszej bramki, która troszkę pechowo została uznana, nawet nie wiem, czy piłka przekroczyła linię bramkową, ale chodzi mi o to, że do tego momentu graliśmy naprawdę z dużą ambicją, z dużym zaangażowaniem, też starając się to, co sobie założyliśmy, realizować i wyglądało to dobrze. Oczywiście z upływem czasu, gdy padły kolejne bramki dla Górnika, no ciężko się już tutaj było przeciwstawić naszej młodej drużynie, ale też dzisiaj kolejny debiut w Ekstralidze, zadebiutowała Iga Zdeb, to jest nasza przyszłość, też tak na to patrzymy, dajemy szansę kolejnym młodym zawodniczkom. Drużyna Centralnej Ligi Juniorek gra w sobotę bardzo ważny mecz, mam nadzieję, że skończy się pomyślnie dla nas, ale przechodząc do seniorek, no to również dzisiaj kilka młodych zawodniczek zagrało. Bardzo nas to cieszy. Oczywiście wiemy na ten moment, gdzie jest nasze miejsce, jaka jest przyszłość. Myślę, że przyszłość jest przed tą młodą drużyną i w przyszłości, niedługiej przyszłości zobaczymy tego efekty.
To ja jeśli mam trenera przy mikrofonie, to tylko jeszcze dopytam, bo faktycznie sobota 3 maja i to jest być może najważniejszy, chyba najważniejszy mecz sezonu dla juniorek, prawda, mecz w Krośnie z Beniaminkiem. My musimy wygrać. I Natalia Pyrych dzisiaj broni rzut karny, więc niech to będzie może dobry taki symptom, prawda, dobry znak.
Tak, na pewno to jest ten dobry znak. Wszystkie dziewczyny są, mówię o juniorkach, są zdrowe, są do dyspozycji trenerki Klaudii Gajdur, więc jadą do Krosna tylko i wyłącznie po zwycięstwo, zwycięstwo, które da prawdopodobnie realizację naszego celu. Jest to wspólny cel wszystkich tutaj, dlatego że no, drużyna seniorek składa się w połowie tak naprawdę z juniorek, więc tutaj współpracujemy, jesteśmy razem, wspólnie dążymy do tego celu. Mam nadzieję, że w sobotę zostanie to zrealizowane i będziemy wszyscy szczęśliwi.
I jeszcze dopytam tylko trenera Górnika, żeby tak może uświadomić tym kibicom Resovii, którzy no nie mają takiej wiedzy o Orlen Ekstralidze, z kim dzisiaj się mierzyliśmy i z kim przegraliśmy. Przegraliśmy z drużyną, która wciąż walczy o medal brązowy, medal Mistrzostw Polski. Także przeciwnik nie byle jaki, reprezentantka Polski w składzie. Dobrze mówię, panie trenerze, prawda?
Tak, to prawda.
Także jak te medalowe szanse, jeszcze niech pan powie, Górnika, jak pan tu widzi tą końcówkę, ten finisz dla swojej drużyny?
Będziemy po prostu obserwować to, co się będzie działo przez najbliższe tygodnie, bo to nam teraz pozostaje. Zadanie na dzisiaj zostało wykonane. A to, czy nasza drużyna będzie miała szansę, żeby po raz drugi już w tym roku wziąć udział w jakimś dużym wydarzeniu, to już tak jakby nie zależy od nas i ze spokojem będziemy obserwować. Jeśli ta szansa się pojawi, ona i tak będzie, a czy będzie ważyła więcej, no to byłaby fajna, fajna okazja po raz kolejny o podniesioną jeszcze wyżej poprzeczkę powalczyć. A czy tak będzie, zobaczymy.
Tego życzymy, panie trenerze. Życzymy tego medalu.
Dziękuję.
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 Dzięki.
Dzięki, gratulacje.